Dzisiaj pokażemy Wam, jak zrobić choinkę z papieru. Potrzebujemy linijki, nożyczek, jakiegoś długopisu lub ołówka, pędzli, farb i bloku z kolorowymi kartkami. A więc na początku składamy kartkę na cztery części, na pół i jeszcze raz na pół. I później linijką musimy zaznaczyć środek kartki.
Gdy zaznaczymy środek, prowadzimy dwie linie do rogów kartki.
Trójkąt wycinamy i robimy to samo z drugim kolorem.
Gdy namalujemy już rzeczy na naszych trójkątach, robimy dwie linie. W jednym trójkącie od połowy lecimy kilka centymetrów w górę prostą linię i tak samo w drugim, tyle że tutaj od czubka. Następnie wkładamy w siebie oba trójkąty i tak mamy już dokończoną choinkę.